Yo siemanko, yo siemanko, z tej strony Julek. I dzisiaj sobie zagramy w Battlelands. Zagramy w Battlelands.
A ja sobie pogram
Tyle. No. Dobra, nie, nie, ale trudno, no. Dobra, to już mi się wczytuje sezon 10, o. Naprawdę niezwykle. To mogę dalej. I widzimy się za chwilę. No, już jestem. Dobra, to pogramy sobie na razie solo. Nie przedłużać. Zaczynamy. Czuję, że to może być krótki mecz. Dobra, to ja lecę sobie może. No, sobie tu polecę na bok. Co będę się walił? Sobie lecę tutaj. O, tutaj bardziej. Mam nadzieję tyle. Strefa. Fajnie, nie? Nie leć na wulkan, nie leć. On. Biorę tylko. Dobra, to wyjdzie, idziemy. Gdzie by tu jakieś typy mogły być? Typy, chodźcie do mnie. Wymienię sena, bo ta lepsza broń. A nie wiem, jeszcze się czekaj, ja mogę tu wejść? Mogę. No widzę, gdzie jest? Oj, tu jest, trafiam. Nie, zginąłem. Jakiegoś typa chłopa. Typa, który w ogóle mu zniknął HP. On miał 89 HP, ale strata. Dobra, przynajmniej punkty trochę, nie? Zebraliśmy. Dobra, może jeszcze jeden mecz, tak, dla ochłody. Żebyśmy mieli żeby co oglądać. Dobra, ej, easy. Dobra, easy. W drużynie pogram. Z drużynie pogram.
Pogram. No. To ja. No i mi nie wyszukało, ale chamstwo. Nawet nie chciało wyszukać, ale chamstwo. No. To widzimy się za chwilę. No, ja lecę. Gdzie to jest? No. No. O. Start. Rewolwer. Uuu. Czekaj, czekaj, to ja nie mogę. Ile typów? 30. Potrzebuję pomocy. Gdzie mój? Przepraszam, komputer, ale ja nie mogę. Co? Tam chyba musiał być cały skład. O, oni są tam daleko. O nie. Zginęli moi typowie, moi koledzy. Człowieku. To jest lepsze. Dobra. Easy. To sobie wezmę. Easy. I teraz to ja mam po prostu jak w luksusie. W luksusie po prostu. Typie. Polecam tą grę. Weźcie wpiszcie w komentarzach, czy lubicie tą grę. Dobra, ja na wulkan. To jest. Jestem na mapie easy. On ma osłonę. Ma sprinta jakiegoś typu. Dobra, easy, dwa fragi. Mimo że mam 59 HP. Chuj, to w dupę. Ja nie jestem w strefie, szybko do strefy. Dobra, jest dobrze. Możemy. Ej, 15 typów, mam dwa fragi, easy. Do strefa idzie? Idzie jak skubana.
Dobra, strefa, jej, moja strefa zatańczę tu, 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 jak w Fortnite, nie? Tylko to nie Fortnite, podróba Fortnite'a, można powiedzieć. O nie! Przegraliśmy. Dobra, to widzimy się. Dobra, ja powoli będę kończył. Bo ja będę chyba kończył. No. Tylko mi się naładuje. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku.